No i są pola, znowuż w lesie nie podarzyło. Pola i już jest jedenasta sztuka w kolekcji. O, nie za dużo, oczywiście. Smaczek. O, o, smaczek z takim zaryskiem na dziesiątaczka. Jest, a tak od niechcenia tu zajechałem, bo już wracałem. Znaczy nie wracałem jeszcze do domu, ale przemieszczałem się na inny teren. No i jednak się opłacało. No, no on tu widzę już nie pierwszy dzień zalega. No i tak to wygląda.